Dziękuję. Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. W roku dwa tysiące trzynastym w Kolbuszowej, w mieście, gdzie byłem burmistrzem, powstał Społeczny Komitet Poparcia Budowy Obwodnicy Kolbuszowej. Nic z tego nie wyszło. Poparty ponad dziesięcioma tysiącami głosów, wsparcie od Rzeszowa do Tarnobrzega. Panie ministrze, chciałem serdecznie podziękować, że Kolbuszowa i Nowa Dęba znalazły się na tej liście budowy stu obwodnic. W Kolbuszowej w najbliższą środę przeprowadzamy już konsultacje dotyczące korytarza. Jak obwodnice mają przebiegać, jest dziewięć wariantów. Współpracujemy z samorządowcami, jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni. Współpraca z Generalną Dyrekcją, z oddziałem w Rzeszowie układa się naprawdę wspaniale. Chciałem się spytać, jaka jest perspektywa rozstrzygnięcia przetargu w Nowej Dębie, bo również na tą obwodnicę wszyscy czekamy. Panie ministrze, jeszcze raz serdecznie dziękuję. A tutaj do koleżanek i kolegów z opozycji zwracam się z prośbą. Przecież państwo wiecie doskonale, że musimy mówić o czasie przyszłym, a nie teraźniejszym. Pan minister Grabarczyk, bardzo doświadczony, wie, że obwodnica nie powstaje w ciągu jednego roku. Dziękuję bardzo.